Jeśli chcesz w końcu nauczyć się poprawnie odmieniać hiszpańskie czasowniki w czasie teraźniejszym, to ten filmik jest właśnie dla Ciebie. Hola, ¿cómo estás? Jeśli jeszcze mnie nie znasz, nazywam się Elisa Peña, jestem Hiszpanką i nauczycielką języka hiszpańskiego. Jestem również twórcą Akademii Hiszpańskiego, czyli najlepszego w internecie miejsca do nauki hiszpańskiego i na dodatek z rodowitą Hiszpanką. Od pewnego czasu wiele osób prosiło mnie o przygotowanie filmiku, gdzie wyjaśnię, jak odmieniać czasowniki hiszpańskie w czasie teraźniejszym. Dlatego podczas dzisiejszej lekcji zajmiemy się tym tematem i raz na zawsze nauczymy się poprawnie odmieniać te czasowniki. ¡Empezamos!
Sé que tú quieres conmigo, amor, todos esos placeres que brinda la vida y que nos hace tan feliz. Sé que tú quieres conmigo, amor, todos esos placeres, como acariciarte y conocerte de raíz.
Zrozumienie hiszpańskich czasowników może być czasami kłopotliwe. Żeby ułatwić Tobie naukę, przygotowałam cztery podstawowe reguły, które dzisiaj Tobie pokażę. Dzięki temu zapamiętanie odmiany hiszpańskich czasowników w czasie teraźniejszym będzie dla Ciebie bardzo proste. Reguła numer jeden. Wszystkie, ale to absolutnie wszystkie czasowniki w języku hiszpańskim dzielą się na trzy grupy. Grupa numer jeden. Te czasowniki, które w bezokoliczniku posiadają końcówkę ar. Druga grupa posiadają końcówkę er oraz trzecia grupa posiadają końcówkę ir. Możesz podać jakiś przykład? Co myślisz o czasownikach trabajar, comer oraz vivir? Reguła numer dwa. Wszystkie czasowniki regularne, które w bezokoliczniku zakończone są na ar, posiadają identyczną odmianę. Spójrzmy na przykład na czasownik trabajar. A teraz coś szybko Tobie wyjaśnię. Może to być dla Ciebie bardzo użyteczne. Każdy hiszpański czasownik składa się z dwóch elementów. Temat oraz końcówki. W przypadku czasownika trabajar tematem jest trabaj. Końcówki zaraz Tobie pokażę.
Yo trabajo, tú trabajas, él, ella, usted trabaja, nosotros, nosotras trabajamos, vosotros, vosotras trabajáis, ellos, ellas, ustedes trabajan. I oto właśnie odmiana czasowników, które kończą się na ar. Inne przykłady. Cantar, bailar, besar. Spójrzmy na kilka przykładów. Susana trabaja en una oficina. Pedro y Luis trabajan como vendedores. ¿Dónde trabajas? Reguła numer trzy. Podobnie jak w przypadku czasowników zakończonych na ar, czasowniki zakończone na r posiadają te same końcówki podczas ich odmiany. Jeśli spojrzymy na czasownik comer, którego tematem jest com, to ten czasownik odmieniamy w następujący sposób. Yo como, tú comes, él, ella, usted come, nosotros, nosotras comemos, vosotros, vosotras coméis, ellos, ellas, ustedes comen. Jak widzisz, istnieje drobna różnica w porównaniu do czasowników zakończonych na ar i polega ona na zamianie litery A na literę E. Inne czasowniki, które odmieniają się w ten sam sposób, to na przykład beber, aprender oraz leer. Zobaczmy na inne przykłady. Yo no como carne, soy vegetariana. ¿En España coméis caracoles? Jeśli podoba się Tobie ta lekcja, zostaw mi lajka, bym wiedziała, że chcesz oglądać więcej tego typu filmików. I reguła numer cztery. Dotarliśmy do trzeciej grupy czasowników, czyli tych czasowników zakończonych na ir, jak na przykład vivir. Końcówki tej grupy czasowników podobne są do tych zakończonych na r, jednak posiadają one kilka wyjątków. Czasownik regularny vivir, którego tematem jest viv, odmienia się w następujący sposób. Yo vivo, Tú vives. Él, ella, usted vive. Nosotros, nosotras vivimos. Vosotros, vosotras vivís. Ellos, ellas, ustedes viven. Widzisz, końcówki są praktycznie te same, jednak w przypadku osób nosotros oraz vosotros litera E zamienia się na I. Inne regularne czasowniki, które odmieniają się w ten sam sposób, to na przykład escribir, abrir oraz decidir. Na przykład, ¿dónde vives? Nosotros vivimos lejos de la ciudad. Juan y Sofía viven en un piso pequeño. Na zakończeniu tej lekcji podsumujmy to, czego się dzisiaj nauczyliśmy. W języku hiszpańskim istnieją jedynie trzy grupy czasowników, zakończone na ar, na er oraz na ir. A każda z tych grup w przypadku czasowników regularnych posiada taką samą odmianę. Nie możemy zapomnieć, że w języku hiszpańskim mamy również czasowniki nieregularne, które podczas odmiany mogą zarówno zmienić temat, jak na przykład czasownik dormir, ale również czasowniki, które posiadają własną odmianę, jak na przykład czasownik ir. Jednak czasownikami nieregularnymi zajmiemy się podczas innej okazji. A jeśli chcesz nauczyć się wszystkich sekretów hiszpańskich czasowników w czasie teraźniejszym, to zapraszam do mojej autorskiej Akademii Hiszpańskiego, gdzie pośród wielu materiałów znajdziesz również kurs na temat hiszpańskich czasowników regularnych i nieregularnych. Dołącz do nas już teraz i ucz się ze mną hiszpańskiego. Również zapraszam do obejrzenia tego wideo, które z pewnością się Tobie spodoba. A my widzimy się podczas kolejnej lekcji. Adios!